Hello, cześć i czołem, witamy Was we vlogu, jestem z Pawłem. Paweł, pomachaj, daj znać, że żyjesz.
Żyję.
Jedziemy do katowickiego spodka, tak podobno się mówi, na IEM, czyli Intel Extreme Masters. Dobrze powiedziałam?
Tak.
Już jesteśmy w Katowicach. Ile jeszcze nam zostało do celu?
Nie widzę. Nie widzę.
1,5 kilometra zostało. Ale szumi radio, chyba je wyciszę.
W ogóle widzisz.
Poczekaj, albo w ogóle możemy...
Albo wyłącz.
Dobra.
Gdzie to ci pisało, ile jest jeszcze?
Tutaj jeszcze 900 metrów jest. Proszę pana, wjeżdżamy.
Nie za bardzo teraz.
Aha, bo on tam w bramę wjeżdża.
Ale jak? Tam się zmieści?
Właśnie nie wiem. Próbuj wjechać.
On się tam nie zmieści, bo to sobie zagalopował się ziomuś.
Jakoś. Bo on w ogóle nie wjeżdża.
Przybywasz do celu na prawo.
No dobra, mamy spodek. Tylko teraz co z parkingiem?
To w prawo może, co?
No dobra, no. Próbuj. Są nasze bilety.
Tam idziesz?
Właśnie nie wiem, gdzie jest wejście. Zapytam się tego pana może, co?
No.
Jak na razie wszyscy mili. Patrzcie, ile osób stoi w kolejce bez biletów, tak? Oni dostaną darmowe wejście, jeśli się załapią.
Jak się załapią.
No właśnie. Także jest ryzyko, jest przyjemność.
Więc to są raczej bilety.
Pa, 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 pa. Pyk, pyk. Jak teraz będzie mecz? Kto będzie grał?
Luminosity Fnatic.
Mam tylko jakie to są drużyny.
Brazylijska kontra szwedzka.
No właśnie. I mecz rozpoczyna się za niecałe 5 minut. Tam siedzi jedna drużyna, a tutaj akurat siedzimy tyłem do nich, będzie siedzieć druga drużyna, czyli Fnatic. Dobrze mówię?
Mhm.
I Olofmeister. Let's go! O matko!
Katowice!
Ktoś za dużo Red Bulli wziął.
Welcome to the finals of the Intel Extreme Masters World Championship. The trophy of the Intel Extreme Masters presented by the Corporate Vice President of Intel, Gregory Bryan.
Nasz Polak.
Dobra, to czekamy na mecz.
Hailing to prove how great Brazilian CSGO can be, I introduce to you Luminosity! Some of you call them heroes, some of you call them villains, but all of you agree that when they enter these maps, that when they enter the booth, you're in for a show. Please welcome to the stage, Fnatic!
Olof. Zrób mi Olof.
Patrz. Nie, to była walka o strony. Kto zaczyna z jakiej strony, bo każda mapa ma lepiej stronniczość.
Okej.
Oni tam gadają. Widzisz?
A gdzie?
Naradzają się tam.
Aha. Faktycznie. Czyli teraz naradzają się, jaką taktykę przyjmują.
No nie, to motywują się raczej.
Aha.
Taktyka jest tylko do jednej osoby należy.
Ogarnia cały grać.
Wiemy? Idziemy zobaczyć?
Tak. Tak.
Zmienisz kolory.
To mów coś. Jak ci się podobało?
Fajnie. Super.
Tak? Podobała ci się niespodzianka moja?
Za 300 metrów jedź na
Jaka?
Może cię zabrałam?
rondo, potem zjedź trzeci.
A, <laughs> podobała mi się.
No, także wracamy do Krakowa. Jest prawie 23, także dziękujemy za oglądanie vloga. Pa!
Dobry wieczór.
Like home.
Potrzymaj.
No, trzymam. <laughs> O Jezus, czemu w drobnych?